Cześć, witajcie, ja jestem Heviro. Sekunda ciszy. Frona nie ma wśród nas. Święta zabierają najlepszych z nas.
Nope, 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 jestem.
Nie! Co? Jezus. Weź się trochę ten. No. Nie no, ja się cieszę, że ty żyjesz, że ci święta nie zabiły, ale...
Prawie mnie zabiły, było ciężko. Było ciężko.
On jest w moim mieszkaniu. Dobra. W moim mieszkaniu jest Frono, nie wiem, co się dzieje. Pojawił się... Okej, spoko, myślałem, że będę miał pogrzeb, ale nie będę miał. Dobra. Dzisiaj recenzujemy co, bo znowu jakiś tytuł?
Dzisiaj recenzujemy tytuł dla fanów Wodnego Świata i długich powiewających włosów. Hidalgo.
Hidalgo.
Wadatsumi.
Wadatsumi.
Tytuł nazywa się Wadatsumi i wali latami 80. na kilometr.
90, nawet nie no, 80 jak... To jest kolejna seria, którą jakbyśmy byli młodsi, obejrzelibyśmy tylko dlatego, że ją zaczęliśmy.
Tak. Ale nie pochłonęłaby więcej niż 12 odcinków. Ponieważ tam jest tyle fabuły. Tyle fabuły!
Tyle fabuły! Największym celem, największym upgrade'em <laughs> głównej bohaterki jest to, że z A czy z wklęsłej?
Z A.
Z A urosły do D.
Z A. Albo i więcej. Trudno, trudno orzec do końca.
Ale tak, historia opowiada o tym, jak świat został zalany. Oczywiście ulubiony temat lat 80. i 90., czyli katastrofa.
Tak. Tak. Wodny świat, pamiętajcie.
Wodny świat. Ludzie się przenieśli na barki, łowią ryby.
Na wyspach.
Na wyspach. I się...
Mają łodzie podwodne.
Pojawiają się chyba te, jak to się nazywa? Jakieś tam babki ich obserwują, tak?
Tak, z kosmosu.
Jakieś babki na kosmicznej stacji ich obserwują.
Tak. Które mają mechy w postaci kałamarnic.
Robokałamarnic.
No, coś takiego.
Tak i są tentakle.
Są tentakle, jest scena z tentaklami, nawet nie jedna.
Jest scena z tentaklami. <laughs>
Bo tentakle tam się wszystko rozbija.
Tak. I oczywiście mam główną bohaterkę, która jest...
Nie, nie, nie. No ale już zepsułeś, bo chciałem, wiesz, główny, poznajemy bohatera, który okazuje się go bohaterką, tak!
Tak, ale to jest w ogóle dziwne, bo przez ile? 4 chaptery na 15 całych.
Tak, myślałem, że jest chłopcem.
Tak, ja też.
A później dostaje mecha kałamarnicę, który go ją, tak, postarza ją.
Robi boosta.
I nagle dostaje cycki w rozmiarze, tak, dokładnie.
Kazingras. Bazingras i w ogóle.
No.
I to jest tak dziwne, ale...
Ale dobra.
Dobra, jakbyś miał 13 lat, to by ci się podobało straszliwie.
No dobra, straszliwie jakby mi się podobały wielkie piersi.
No.
No teraz też nie odmówię ładnych, foremnych piersi. Ale dobra. Co?
Tam są aż dziwne.
Tam są aż już dziwne.
No ale to kreska z lat 80., więc...
Tak. I oczywiście jako główna heroina lat 90. dziewczyna ta. Na początku nie ma piersi, jest wredna, jest wielkim tombojem, czyli chłopczycą.
No, później nadal jest chłopczycą.
Jest chłopczycą, ale z cycami.
No.
I się zakochuje w jednym facecie tylko dlatego, że zobaczyła jednego faceta. No jakby...
Nie, nie możesz wyjść za mąż za kogoś, kogo poznałeś dzisiejszego dnia. Fuck it, mogę.
Mogę, dokładnie. I mamy upgrade'y mocy. I tak, jak typowy shonen.
Jak w typowym shonenie.
Na 15 stron, gdzie oczywiście są tylko trzy postacie, które mają cokolwiek, jakoś zarysowaną fabułę dla siebie, osobowość, jaki jest storyline.
Osobowość, nie wiem. Dużo ich nie ma.
Nie ma. No oczywiście pojawia się potem dziewczyna, która została odkryta przypadkowo.
Przypadkowo, na plaży.
Na plaży w mundurku. No mundurek.
No tak, ale później jest zakonnica, bokserka.
Tak, bokserka, zakonnica, chińska wojowniczka walcząca z wachlarzami.
Tak, i Miko chyba.
No bo...
Ponieważ tak, ponieważ to jest manga z lat 80.
Ponieważ tak. I tam musi być.
No.
Oczywiście są wygięte, co tam...
Jezu, tak, te proporcje są straszne.
No ja chromole. A i do tego są pięknie zaznaczone mięśnie łechtaczki.
<laughs> Tak, są pięknie zaznaczone.
To jest po prostu... Nie, w latach 80. chyba mieli na tym fetysz. I tak, w Ghoście też tak było.
Wiesz, Japonia, no.
W Plastic Little... No dobra. To był Bóg piersi rysował, więc tutaj...
Ale wiesz, tam w Plastic Little nie było, wiesz, D na D na D na D na D na E na F, nie?
No tak. To, co jest zarąbiste tutaj, to jest design pojazdów niektórych.
Tak. To jest mocna, mocna strona tej mangi, ponieważ cała reszta jest, no.
Są... Mocna strona tej mangi. Niższe stany średnie.
Tak.
Ale jak zobaczycie wielki statek w postaci wielkiego Moby Dicka, wieloryba olbrzymiego... Time well spent.
No, dokładnie.
Naprawdę jest zajebisty.
I plus mi się jeszcze podoba design tego miecza, który dostaje główna bohaterka.
No tak, to taki Soul Calibur.
No, tak, Monster Hunterem mi to bardzo śmierdzi.
Albo Soul Edge'em. Taki Soul Edge bardziej.
No.
Ale ogólnie nasz random przycisk trochę nas zawiódł.
Trochę tak, mimo że autorem jest gość od Saber Marionette J, czyli z jednej z fajniejszych serii, która powstała w ogóle.
Z lat 80.
Tak. No, ale tak było, nie?
No było.
Trzeba przeżyć.
I co jeszcze ten...
Fabularnie to wszyscy wiedzą, do czego to zmierza.
No.
Główna bohaterka zła się przemienia w wielkiego potwora. No po prostu standardowy shit. Nie było to tak złe jak w Akikanie.
Tak, nie było tak złe jak Akikan, ale nadal jest to troszkę niżej średnia manga, jeśli chodzi o całokształt.
Tak, bo niby ten setting, gdzie jest wszystko za... To mi po prostu przypomina taką malutki wycinek z Trigana, takiej jednej historii w Triganie.
No.
Ten sam klimat.
Tylko że w Triganie nie było, wiesz, wielkiej powodzi.
No tam było, wiesz, beczki, susza, morderstwo, no.
Cała woda z Trigana przeniosła się tam.
No. Boże, zrobiliśmy crossovera.
No.
Jesteśmy genialni.
Tak.
Całość, czy polecamy?
Tak, polecamy po pierwsze fanom Wodnego Świata, po drugie fanom wielkich cycków.
Po trzecie, fanom szukającym inspiracji, jeżeli chodzi o pojazdy.
Tak, i fanom fajnych pojazdów, bo naprawdę nie jest ich jakoś tak specjalnie dużo, ale są naprawdę fajnie zaprojektowane.
Mech wieloryb. No i może kogoś pobudzą do stworzenia wielkiego mecha wieloryba.
Może. Może, może.
W nowych Transformersach.
W Transformersach był po pierwsze Transformer, który się zmieniał w płaszczkę,
No ale to wie.
ale on był w tych Beast Warsach, więc
A nie no, w Beast Warsy to pamiętam. Dobra. Zatem kończymy naszą króciutką recenzję naszego randoma, ale w przyszłym tygodniu już nie będzie randoma.
nie, coś wybierzemy.
To jest to, co rozmawialiśmy wcześniej?
Chyba tak.
To będzie tytuł, który jest jednym z najlepszych tytułów, który się teraz ukazuje.
Tak, no więc wyczekujcie. Nie będziemy trzymać was w niepewności przez ten tydzień, ponieważ tytuł jest naprawdę warty przeczytania, a co więcej, można go dostać w ludzkim języku, oficjalnie. W bardzo fajnym wydaniu.
Chcę? Dlatego czekajcie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Cześć!